Z nami Buła, czyli Michał Bańbuła. Odkładany finał, bardzo dobra walka, ale też bardzo trudna przed tobą jutro, w teorii przynajmniej.
No tak, nie jest to, jest to, jest to, chłopak jest wymagający, potrafi uderzyć, wygląda na twardziela, także no łatwo nie będzie.
Tak sobie pomyślałem właśnie, patrząc na was dzisiaj, że jak masz w perspektywie lać się na gołe piąchy za kilkanaście godzin, to tam lekki stres się pojawia, a widać było i w twoich oczach, i w jego, że to raczej taki, to tak po prostu do roboty idziecie jutro.
Tak bym to powiedział właśnie do roboty. Nie, no przez tyle lat już człowiek się tam gdzieś, gdzieś zawsze walczył. Już chyba walczyłem we wszystkich dyscyplinach, jakich tylko, mo- <laughs> jakich tylko można. Także wiadomo, stres będzie przed samą walką, zawsze jest stres. No, nie można powiedzieć, że nie ma stresu, ale nie no, opanujemy. No. Chłopak jest, yy, yy, wygląda na zawodowca, nie napina się, nie gada głupio, także to, to z takimi się fajnie po prostu wychodzi, robimy robotę, sportowa walka i, i, i nie ma żadnej złej krwi.
Właśnie tak, ja też odnoszę takie wrażenie, że ten, kto jest naprawdę pewny siebie, to nie krzyczy, a po prostu w oczach widać tą pewność siebie. Ja tą pewność siebie widziałem i w twoich oczach, i w jego oczach dzisiaj, także raczej dobra bitka jutro.
No tak, to nie są freak fighty, że tu się krzyczy głupoty, nie, nie, to jest, to jest poważny sport. Yy, jeden cios na gołe ręce to zmienia wszystko, także tu, jak widzisz, tu nikt nie gada głupio, bo wie, co się stanie jutro w ringu i, i lepiej nie rzucać słów na wiatr. Nie.
Okej, nikt, nikt nie gada głupot, ale widać ten stres u niektórych zawodników, a od niektórych emanuje taka pewność siebie. Pewność siebie, może nie tyle pewność siebie, że na pewno wygrasz, ale się nie boisz tej walki.
No nie, no już z takim nastawieniem to nie ma co w ogóle wychodzić, no nie tutaj, bo tutaj jest...
A widziałem kiedyś chłopaka, który na rozgrzewce aż mu się ręka trzęsła. Chyba wtedy zrozumiał, na co się, na co się zapisał.
Też widziałem, ale nie mówmy jego ksywy. <laughs> Też widziałem. Nie, no to jest, powiem szczerze, że to nie jest takie proste psychicznie ogarnąć, jednak te gołe ręce robią robotę i no trzeba się skupić.
Dobra, e, ostatnio jak rozmawialiśmy po tym turnieju, e, tak, przyznałeś, tak już poza kamerą, bo nie wypadało przed kamerą, że tak średnio się w ogóle przygotowywałeś do tej walki. E, no i ten jab, twoja praca nóg wystarczyła, żeby tych chłopaków, chociaż ten półfinał z wielkoludem, to tych jabów mu niby go piącha, ale tych jabów tam chyba czterdzieści musiało wejść, żeby chłopak skapitulował. No ale tutaj chyba jednak wiesz, że ten termin walki się trochę mocno, mocno może wydłużyć, o tak powiem.
No tak, no przygotowałem się to też tak, nie że lekceważyć, też nie miałem czasami czasu na to, nie miałem, a mówię, dobra, zawalczę, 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 ale no teraz już, teraz trenowałem, mam nadzieję, że to przyniesie owoce wszystko. Trenowałem tak jak powinno, tyle ile mogę, no też mam czterdzieści trzy lata, Prowadzę swój biznes, synka mam, także no to wszystko trzeba pogodzić, nie jest to takie proste. Ale tyle, ile mogłem, to na pewno, na pewno kondycyjnie jestem przygotowany. No co do, co do reszty, to zobaczymy.
Jak tam lewety? Tak szczerze mówiąc, już nie byłem parę tygodni na kanale i nie wiem, czy dalej jest aktualizowane.
Tak, tak, laweta boksera, zapraszam. No tak, dalej się bawię, mam tam parę, parę samochodów, chłopaki jeżdżą, kiedyś zaczynałem, nie tak dawno zaczynałem samemu, także to jest troszkę z przypadku w biznesie, ale odnalazłem się.
Ale widzę, tak jak mówię, już parę tygodni nie oglądałem, ale odnalazłeś się w tym. Dobrze się czujesz chyba w takiej formule.
No, jest dobrze. Wywodzę się z, <laughs> z innej pracy, że tak powiem, a no jak to czasami mówi przypadek, przypadek kieruje nami w inne te, w inne rejony niż, niż się czujemy, że tak powiem, komfortowo, ale ja no działam, no mam na firmę dwa i pół roku, mam piąty samochód zamówiony, także pięć zestawów, powoli do przodu.
To wróćmy jeszcze do walki rywala. Pokazałeś, że chociaż ten ring jest bardzo mały, to masz na tyle doświadczenia, że tą pracą nóg i tym dżebem możesz rozbijać tych wielkoludów, którzy swoimi warunkami fizycznymi jedną czwartą ringu zajmują. Natomiast ten chłopak też akurat boksuje za dżebem i, i tutaj może być taki trochę pojedynek na lewy prosty i na, na rozbicie bardziej niż na znokautowanie.
No tak, on też bije dobry prawy, ma dość dobry prawy. Widziałem, no oglądałem go w sumie tylko te trzy walki miał w Gromdzie. E, oglądałem to, no ma duży pra-, długi prawy i czasami się trochę odsłania, no będę chciał to wykorzystać. No zobaczymy, no wszystko się zmienia po pierwszych ciosach, to nie ma co tutaj przesądzać. Jestem przygotowany, wychodzę, żeby wygrać, no a ring zweryfikuje.
Niewątpliwie miałeś mocniejszych rywali w boksie zawodowym, kiedy byłeś takim bardzo, bardzo cenionym journeymanem na wyspach, ale na, na ringu Gromdy, no to z tak mocnym chłopakiem się jeszcze nie biłeś.
No tak, tylko że to działa w dwie strony, on też się jeszcze nie był takim mocnym. Oglądałem jego walki, tak powiem szczerze, że tam raczej nikt nie próbował nawet z nim wygrać. No tam jedną tą walkę miał, co tą ostatnią, ktoś tam coś spróbował, no to troszkę się chłopak pogubił zaraz. No zobaczymy, no gołe pięści, sto kilo wagi, to nie ma co tutaj wychodzić przed szereg, nie? Ręce wysoko, broda nisko, robimy swoje.
Dzisiaj na ważeniu powiedziałeś coś takiego, że nie za bardzo się stresujesz, bo kiedy ty pierwsze walki na gołe pięści rozpoczynałeś, to on się rodził, tak?
No tak, podejrzewam, że tak, tak właśnie. <laughs> Ja pierwszą walkę w boksie miałem w dziewięćdziesiątym czwartym roku bodajże. To myślę, że gdzieś coś <laughs> w okolicach jego urodzin. <laughs> Jak to się mówi, więcej zapomniałem niż on się zdąży nauczyć, nie?
Klasyka, to chyba Przemek Saleta powiedział, tak, to do, dobre to jest, to mu wyszło. E, e, powiem tak, spytam inaczej, oczywiście bardzo trudna walka przed tobą, ale po co jesteś w tym momencie w Gromdzie? Ty chcesz atakować pas Kubiszyna, czy tak sobie z walki na walkę bawić się tą, tą Gromdą, zarobić troszkę pieniędzy przy okazji?
Powiem szczerze, nawet sam nie wiem. <laughs> Sam nie wiem. Ciągnie wilka do lasu. Yy, Powiem szczerze, sam nie umiem nawet o to, o, na to odpowiedzieć, bo czemu tu jestem? Chyba dla zabawy, chyba tak, żeby coś zacząć, chyba żeby się coś ruszać, bo, bo praktycznie, praktycznie no, fir-, prowadzę firmę, jestem tylko na telefonie, nic nie muszę praktycznie robić fizycznie i to mnie motywuje troszkę jednak, wspomnienia wracają, można coś, można, można z pasji coś robić jeszcze.
Musiałby być Kubiszyn faworytem w takiej walce, no bo on jest uznanym mistrzem, powiedzmy tak. Natomiast też jestem bardzo ciekaw, jako że inne mądre przysłowie mówi, stylu robi walkę. Jestem też bardzo ciekaw, jak ten Mateusz, który przechytrza i tym swoim ringowym I Q przewyższa swoich rywali. Ciekaw jestem, jak on by się spotkał, kiedy naprzeciwko by stał ktoś równie, z tym, z tym I Q równie wysokim.
No kurczę, nie jestem w tej pozycji, żeby w ogóle, żeby nas wymieniać razem w jednym zdaniu, bo to nie chcę wychodzić przed szereg za bardzo. Pierw muszę wygrać walkę, jeszcze kilka, później możemy rzucać takimi nazwiskami, ale powiem z ciekawości, przed jego walką finałową w turnieju rozmawiałem tutaj z organizatorami i mówiłem, że on to wygra, że on jest, że on jest lepszy. Nie stawiali na niego, a ja mówię, nie no, zobaczycie, że on to wygra. I jednak, kurczę, stara szkoła się sprawdziła i wygrał. Także no nie no, dobry chłopak, dobry chłopak, też ma, kurde, dużo szczęścia, nie? Nie, nie powiem szczerze, nie, nie jestem w tej pozycji, żeby atakować mistrza i, i, i nie czuję się na tyle komfortowo, żeby mówić o takich walkach, bo nie chcę wychodzić przed szereg. Nie lubię takiego gadania naprzód.
Bardziej mi chodziło o stylu, te przysłowie stylu, bo chciałem nawiązać do kolejnego przysłowia, stylu robi walkę, że no Mateusz był już z wielkoludami agresywnymi, e, szybkimi, może w jego warunkach jak Balboa, który mocno uderzy z zakapiorami typu Wasyl, ten ukraiński Wasyl, ale nie był jeszcze, nie bił się tutaj jeszcze z kimś, kto te, mógłby go przechytrzyć, bo na razie to właśnie on przechytrza innych, tak?
Przechytrza, no tak jest, tak jest, tak jest. No, no, pod tym względem tak, no może przyjdzie na to czas, porozmawiam o tym, nie, nie. W mojej pozycji mam dwie walki stoczone, to jest mistrz, nie, nie wypada mi rzucać słów na wiatr, wywoływać mistrza do walki, bo to, co ja czuję, a to, co ktoś pomyśli, to nie przystoi.
To, to prawda, bo tak po sportowemu do tego podchodzisz, prawda? Mało szczekania, trzeba coś pokazać.
Tak, no nie ma. Dokładnie, to nie ma się co rzucać na głęboką wodę, trzeba pierw coś pokazać, żeby ludzie zachcieli, chcieli tej walki, a, a po dwóch walkach nie będę krzyczał, dajcie mi Kubiszyna, bo, bo to nieładne.
Aczkolwiek te grono potencjalnych rywali dla Mateusza też jest coraz bardziej wąskie. No wiadomo, teraz będzie Bartek prawdopodobnie na siedemnasty rewanż, no ale tych chłopaków, którzy mogliby się z Mateuszem pobić, no trudno wyszukać by w tym, w tym momencie. No są takie walki na przykład jak Joker z Wasylem, jutro, tak? Wasza też będzie ciekawa na pewno.
No, y, ty, ostatnio oglądałem tego Jokera, ładnie walczył, ładny chłopak walczył, przyjął ten cios niepotrzebnie, ale no jest też, też jest potencjał w nim, widzę, podobało mi się jego boks. No może nie ma kogoś, no Czas zweryfikuje, może za niedługo się spotkamy.
Ja z tobą?
<laughs> My to się My to się możemy spotkać.
Bo tak popatrzyłeś na mnie.
Nie, no może, może się uda coś, no, no kto wie, no też trzeba zasłużyć na tą walkę. To nie jest tak, że organizatorzy wrzucą chłopaka, co ma dwie walki na, na walkę o mistrzostwo, trzeba to zasłużyć. Yy, może się uda, kto wie.